Spółka C D Projekt tutaj natraf-, zbliża się do bardzo silnego oporu. Myślę, że rynek będzie bardzo chętny, żeby sprawdzić ten poziom. Dokładnie chodzi o poziom, wiadomo, że tu jakoś jest czterysta sześćdziesiąt dziewięć, czterysta siedemdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt osiem. Tutaj, yy, spodziewam się bardzo silnego oporu i tu będzie bardzo duży problem, żeby przejść ten opór, tak mi się wydaje. A dlaczego tak uważam? Mamy tutaj, mamy tutaj, y, pierwszy rozkład Fibonacciego i tutaj ostatnie ro-, rozwinięcie tej fali, tego impulsu wzrostowego jest właśnie tutaj. I tu mamy też mniejszy impuls, tutaj mamy impuls wzrostowy i też mamy tu, y, pierwszy opór się pojawia i poziomy się idealnie pokrywają, więc dla mnie to jest ewidentnie bardzo silny sygnał, żeby tutaj gdzieś w tych okolicach tutaj będzie duży problem już, y, ze wzrostem ceny i spodziewam się tutaj, y, spadania ceny. I spodziewam się, że bardzo szybko będzie rynek chciał ten poziom sprawdzić, będzie bardzo ciekaw go i, i później będzie dalszy kierunek, y, spadkowy wyznaczany. Myślę, że ma, bę-, będzie bardzo duża chęć, żeby tutaj się sprawdzić, czy tu mamy podparcie na czterysta trzydzieści sześć, gdzieś tu w tych okolicach. Tutaj na pewno będzie kurs, będzie chciał się skierować.